Ty prowadzisz mnie, pragnę przy Tobie być. Jego miłość zakrywa grzech, ona nie pamięta złego. Jego krew największy dar dla każdego. Jego imię potężna moc. Jezus drogą, prawdą, życiem. Emanuel, Bóg pośród nas, Odkupiciel. Bóg w łasce swej do nas zniżył się, pozostawił chwałę nieba. Jezus wycierpiał każdy trud, żebyś żył i już się nie bał.
Przyjaciele, Adam Mickiewicz. Nie masz teraz prawdziwej przyjaźni na świecie. Ostatni znam jej przykład w oszmiańskim powiecie. Tam żył Mieszek, kum Leszka i kum Mieszka Leszek. Z tych, co to gdzie ty, tam ja, co moje, to twoje. Mówiono o nich, że gdy znaleźli orzeszek, ziarnko dzielili na dwoje. Słowem tacy przyjaciele, jakich i w ten czas liczono niewiele. Rzekłbyś, dwój duch w jednym ciele. O tej swojej przyjaźni raz w cieniu dąbrowy, kiedy gadali, łącząc swoje czułe mowy do kukań zozul i krakań gawronich, ali ryknęło raptem coś koło nich. Leszek na dąb, nóż po pniu skakać jak dzięciołek. Mieszek tej sztuki nie umie, tylko wyciąga z dołu ręce, kumie, kum już wylazł na wierzchołek. Ledwie Mieszkowi był czas zmrużyć oczy, zbladnąć, paść na twarz, a już niedźwiedź kroczy. Trafia na ciało, maca, jak trup leży. Wącha, a z tego zapachu, który mógł być skutkiem strachu. Wnosi, że to nieboszczyk i że już nieświeży. Więc mruknąwszy ze wzgardą, odwraca się w knieje, bo niedźwiedź Litwin miąs nieświeżych nie je. Dopiero Mieszek odżył. Było z tobą krucho, woła kum. Szczęście, Mieszku, że cię nie zadrapał. Ale co on tak długo tam nad sobą, nad tobą sapał? Jak gdyby coś miał powiadać na ucho. Powiedział mi, rzekł Mieszek, przysłowie niedźwiedzie.
Że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. Także zastanówmy się, jakimi ludźmi się otaczamy wokół, czy nasi przyjaciele stanęliby w naszej obronie, czy by nam pomogli w trudnych sytuacjach z jakimś kryzysem, bo tylko wtedy dowiemy się, kto jest naszym prawdziwym i najlepszym przyjacielem. Dobranoc.